Kwestia kosztów ogrzewania domów i mieszkań spędza sen z powiek wielu osobom. Kilka dni temu weszła w życie ustawa dotycząca możliwości otrzymania dodatku dla gospodarstw domowych, w których korzysta się z peletu drzewnego, innego rodzaju biomasy, drewna kawałkowego, gazu LPG oraz oleju opałowego. Zgodnie z uchwaloną ustawą dofinansowanie wynosi 3000 zł w przypadku, gdy gospodarstwo korzysta z kotła na paliwo stałe zasilanego peletem drzewnym bądź innym rodzajem biomasy z wyłączeniem drewna kawałkowego. Osoby korzystające z kominka, kozy, piecokuchni czy pieca kaflowego zasilanego drewnem kawałkowym mogą liczyć na dofinansowanie w kwocie 1000 zł. 500 zł to kwota wsparcia dla użytkowników kotła gazowego zasilanego skroplonym gazem LPG, a właściciele gospodarstw domowych, w których źródłem ciepła jest kocioł olejowy, mogą liczyć na dofinansowanie rzędu 2000 zł. Wnioski o dopłatę puławianie mogą złożyć osobiście w Wydziale Nadzoru Komunalnego i Spraw Lokalowych Urzędu Miasta Puławy lub w formie elektronicznej na adres mailowy urzędu um@um.pulawy.pl bądź za pośrednictwem platformy ePUAP. Dokumenty można składać do końca listopada. W ten sam sposób o dopłatę mogą starać się osoby ogrzewające mieszkania lub domy węglem. W obu przypadkach dodatek ma być wypłacany w terminie miesiąca od złożenia wniosku.
Rozpoczęliśmy budowę trzeciego budynku w ramach osiedla Słoneczne Piaski 2 u zbiegu ulic Woźnego i Bernaciaka Orlika. W ofercie 40 funkcjonalnych dwu- i trzypokojowych mieszkań o metrażach od 39 do niemal 62 metrów kwadratowych z miejscami postojowymi w parkingu podziemnym, zewnętrznymi oraz komórkami lokatorskimi. Termin zakończenia inwestycji trzeci kwartał 2023 roku. Szczegóły w biurze sprzedaży Magdom Holdings S.A. przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Telefon 81 888 55 15. Pełna oferta na stronie www.magdom.pl.